Galeria Plastyki Nieprofesjonalnej Muzeum Śląskiego ukazuje amatorski ruch artystyczny na Górnym Śląsku w drugiej połowie dwudziestego wieku. Zobaczyć więc można obrazy artystów związanych z takimi grupami jak Gwarek pięćdziesiąt osiem, Bielszowice, Zabrze, a także Grupa Janowska. Jednym z ciekawszych artystów, którego prace prezentowane są na naszej galerii, jest Erwin Sówka. Obraz zatytułowany Moja lauba poświęcony jest przemianom gospodarczym, jakie nastąpiły na Górnym Śląsku na początku dwudziestego wieku. Niewielkich rozmiarów płótno namalowane w dwa tysiące dziewiątym roku ma niezwykłą wymowę symboliczną. Jego zasadniczą treścią jest ukazanie przemian gospodarczych i kulturowych, jakie zaszły na Górnym Śląsku po roku dwutysięcznym. I gdy dokładnie przyjrzymy się temu w sumie idylicznemu przedstawieniu, zobaczymy, że jest ono podzielone idealnie na dwie części. W dole widzimy sylwetkę kobiety, która leży na katafalku. Gdy przyjrzymy się atrybutom, łatwo domyślimy się, że mowa jest o świętej Barbarze. Posiada bowiem miecz i złoty kielich. Jednakże te atrybuty położone są na jej ciele, a sama ona położona jest na tak zwanej suce, czyli wózku do przewożenia drewna. Co nam chciał autor powiedzieć? Nic więcej jak to, że dawny Śląsk już nie żyje. Dawny Śląsk już odszedł. I wtedy przyjrzyjmy się temu, co jest na górze. Na górze świat już jest zupełnie inny. To pełna egzotyka. Z prawej strony widzimy nagie tancerki pod pięknie kwitnącym krzakiem bzu. Z lewej strony hinduskie bóstwo, a wśród tej bujnej zieleni tańczą duszki przyrody. Tytułowa lauba to altana ogrodowa, która znajduje się w autentycznym ogrodzie Erwina Sówki. Zresztą cała ta roślinność to jest pokazanie tego, jak to miejsce wygląda, a więc miejsce autorowi bardzo bliskie, miejsce, w którym najchętniej spędza czas, do którego ucieka.